Super. Chcesz dołączyć? Mhm. Co mnie najbardziej zaskoczyło, to chyba poruszanie na stacji kosmicznej. Jak niesamowicie komfortowo możemy się poczuć. Ja mogłem się poczuć w trzech wymiarach, na przykład jedząc coś pod sufitem albo odwracając się do góry nogami. W pewnym momencie to nie ma dla nas znaczenia, mimo że tak na Ziemi wydawałoby się to trochę dziwne. I dla mnie to chyba było największe zaskoczenie.
We're aboard the International Space Station, some 250 miles above Earth.
And we were just getting ready to chat with you. Swap. Are you done?
Yes, yes, Peggy. Yes, I just give me a moment.
Okay. All right.
Oh,
How's hello.
I was wondering whose legs those were, and now I see.
Yes. Okay.
Hello, hi.
Hello, Sław. How are you?
Nice to see you.
I thought maybe we could share a meal together while we have our conversation.
Oh, sure. Let's just get set up. I think we got prepared.
While you get set up, I'm gonna get my stuff too.
So I think we'll set up.
Co mnie najbardziej zaskoczyło, to chyba poruszanie na stacji kosmicznej. Jak niesamowicie komfortowo możemy się poczuć. Ja mogłem się poczuć w trzech wymiarach, na przykład jedząc coś pod sufitem albo odwracając się do góry nogami. W pewnym momencie to nie ma dla nas znaczenia, mimo że tak na Ziemi wydawałoby się to trochę dziwne. I dla mnie to chyba było największe zaskoczenie.
Panie doktorze, jak pan reaguje na te fake newsy, które płyną zewsząd i mówią o tym, że pan w kosmosie nie był?
Szczerze mówiąc, do mnie jeszcze nie docierały takie informacje, nie miałem czasu zrobić pełnego przeglądu. No, w kosmosie byłem, na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej również. Miałem okazję wyjrzeć przez to nasze okno z powrotem na Ziemię i na nasz dom, również na Polskę. Także Pewnie z tym się spotkam, natomiast no, nie wiem, co więcej mogę powiedzieć na ten temat. Wiem, co przeżyłem i mam nadzieję, że Państwo również, wszyscy zgromadzeni tutaj również. Mamy piękny widok za dnia z pięknymi chmurami i widzimy ocean. Zobaczcie, jaki jest widok. Niesamowity. Tutaj jest przód stacji, a tam jest tył stacji. Zobaczcie, jaki jest widok. Niesamowity. Tutaj jest przód stacji, a tam jest tył stacji.
Jak pan reaguje na te fake newsy, które płyną zewsząd i mówią o tym, że pan w kosmosie nie był?
Szczerze mówiąc, do mnie jeszcze nie docierały takie informacje, nie miałem czasu zrobić pełnego przeglądu. No, w kosmosie byłem, na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej również. Miałem okazję wyjrzeć przez to nasze okno z powrotem na Ziemię i na nasz dom, również na Polskę. Także pewnie z tym się spotkam, natomiast no, nie wiem, co więcej mogę powiedzieć na ten temat. Wiem, co przeżyłem i mam nadzieję, że Państwo również, wszyscy zgromadzeni tutaj również. Co robiłem przez ten tydzień w kolonii? Od samego rana do samego wieczora spędzałem czas w klinice, w której poddawany byłem różnego rodzaju badaniom medycznym ze strony medycznej, takiej certyfikacji medycznej, jak również badaniom naukowym. I te dwie rzeczy są dosyć rozdzielone. Badania naukowe i część medyczna nie dzieli się rezultatami między sobą, dlatego że no, z odpowiednich względów są rozdzielone. Trzecią dużą taką częścią był powrót do zdrowia, wysiłek fizyczny, z powrotem jakby powrót do sprawności układu krążeniowo-oddechowego, jak również mięśniowego i powoli coraz większa ilość ćwiczeń z obciążeniem. Dla mnie dużym takim momentem było pierwsze spojrzenie przez kupolę z powrotem na Ziemię. To się stało pierwszego dnia. Zostaliśmy wszyscy jeden po jednym wprowadzeni do kupoli przez załogę, która już była na stacji kosmicznej. I z zamkniętymi oczami i w momencie, kiedy nas ustawili już tak, żebyśmy mogli spojrzeć z powrotem, powiedzieli, żebyśmy otworzyli oczy. I dla mnie to był taki moment wow.
No niestety, od kiedy jesteśmy na stacji, jeszcze nie udało mi się wyjrzeć przez okno z powodu dosyć dużego natłoku pracy.
To jest arcydzieło inżynierii kosmicznej, to miejsce, w którym pan był, takie bardzo międzynarodowe środowisko. Jest tam taki wyjątkowy moment, o którym pan mówił, czyli kupola, gdzie pan został z zamkniętymi oczami doprowadzony. Proszę nam powiedzieć o tym, jak wyglądało to pierwsze spojrzenie na Ziemię, na której jesteśmy z takiej perspektywy.
Dla mnie ten moment był, może to był pierwszy moment po tym, jak zadokowaliśmy. Otworzył się właz, mogliśmy zobaczyć członków załogi, która już przebywała na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, która nas powitała. Mieliśmy konferencję prasową bezpośrednio z orbity, naszą pierwszą konferencję na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, a później oczywiście załoga oprowadzała nas po tym naszym nowym domu, po tym nowym miejscu pracy slash domu po Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. I ja nie wiedziałem jeszcze przed tym, jak leciałem na misję, to chciałem ten moment tak troszeczkę zatrzymać i być do niego przygotowanym. I nie do końca byłem akurat w tym momencie tak przygotowany, żeby już tak, że to już, że to teraz, że teraz będę mógł spojrzeć na Ziemię.
Że to teraz, że to już.
I jakby każdy członek załogi został wprowadzony z zamkniętymi oczami. Oczywiście po to, żeby podlecieć do kupoli, musimy się odwrócić do góry nogami i spojrzeć z powrotem na dół na Ziemię. Tak na stacji kosmicznej jest to zaprojektowane. I zostaliśmy wprowadzeni i wtedy każdy z tych członków załogi, który się nami zajmował, powiedział, że teraz możesz otworzyć oczy. I dla mnie to był ten moment wow. No niestety, od kiedy jesteśmy na stacji, jeszcze nie udało mi się wyjrzeć przez okno z powodu dosyć dużego natłoku pracy.
Dokładnie 10 dni temu, czyli 14 lipca, kiedy tuż przed 23 spoglądałam na niebo, to widać było taki bardzo jasny punkt, czyli ISS, Międzynarodową Stację Kosmiczną i chwilę później kapsułę z panem, która już się odłączyła i która już zmierzała w stronę Ziemi.
And that's why in our patch of Axiom patch, the Earth was in the center part and the biggest one. I myślę, że kosmos jest taką no, niesamowitą granicą i jest dla nas otwarty dzisiaj dla eksploracji. Oczywiście kosmos to jest tylko ten mały wycinek przestrzeni kosmicznej tuż niedaleko naszej Ziemi.
Wiemy, że wracamy na Księżyc, być może ta część tego kosmosu będzie dla nas nie tylko bardziej otwarta, bardziej dostępna, być może będziemy podróżować dalej. Dziękuję Wam wszystkim.
Well, yeah, it sure looks flat from up here. What? I'm not supposed to say that. Stick to the script. Show them the globe. Sorry. It looks flat out the window. Oh, okay. Stick to the script, stick to the script. Show them the globe, show them the globe. But it looks flat.
Kręci się ziemia, wraz z nią wielka ściema. Ogłupiałe społeczeństwo głupie na ten temat. Wielkie korporacje, banki, policja, to zjednoczona wielka koalicja. Kręci się ziemia, wraz z nią wielka ściema. Ogłupiałe społeczeństwo głupie na ten temat. Wielkie korporacje, banki, policja, to zjednoczona wielka koalicja.